Na tym serwerze powinno powiadomienie przyjść, że jest live, a nawet go nie ma, więc... Ale ogólnie go nie ma. A mi w ogóle twój kanał znikł, ja twojego kanału nie mam.
O jest! Ej, ja jestem u Adama na live.
Jest, rzeczywiście, jest. Ale pisać na czacie nie można, ej. Na czacie pisać nie można.
Bez kitu, ale wiecie, że nas słychać.
Aha, ej Adam, ty włączyłeś, że czat na żywo nie jest dostępny, pisze tak, to działanie jest niedostępne w przypadku treści przeznaczonych dla dzieci. Co ty włączyłeś? Jakieś treści dla dzieci. <laughs> Ja pierdolę. A to nie trzeba kopiować i wkleić w Google tego twojego linku, tylko po prostu wystarczy wejść. Bym ci z chęcią coś wysłał, ale boję się, że to się nie wyświetli w ogóle. Tak. Tylko ustawię, że ten live jest dla dzieci.